Hej, cześć, pragnę się z wami przywitać w kolejnym odcinku z gry Smite. Dzisiaj, dzisiaj zagramy sobie znów Arama, tak zwanego. Jestem ciekaw, jaką postać nam wybierze tym razem. Mam nowy skin do Ra, którego można za darmo zdobyć na Facebooku. Jest to Solar Eclipse. Hmm, zawsze darmowy skin, zawsze coś. Od, weszła nowa postać, Geb. Myślę, że warto się w tę postać wyposażyć. Jednakże no, kosztuje trochę zbyt dużo punktów jak na moją punktową kieszeń, więc na razie nie dam rady. Mamy skin do Artemidy, który też można ogarnąć za darmo. Hm. Jak na razie to tylko to, co darmowe ogarniam, ale jest spoko. Co my tu mamy? Jaką mamy drużynę? Odyna, Ymira, Tora, Artemidę i Bakusa. Po przeciwnej drużynie mamy Nit, Ganyu, Fenrira, Bakusa i Ymira. Interesująca rozgrywka może być, bo Ganyu jest bardzo postacią scentrowaną na walkę wręcz i ciężko go powstrzymać. Pewnie moim przeciwnikiem będzie Nit. Nie ma to jak łyk herbatki. Jednak Artemida jest postacią ciut inną od Nit, o ile Nit może zadawać obrażenia szybko, z Artemidą jest ciut inaczej. Też może je zadawać szybko, jednakże jest to całkiem inny przedział obrażeniowy i czasowy. Parę razy już nią pograłem i no, gra się całkiem inaczej niż Nit. O ile Nit ma umiejętności pozwalające jej uciec i walczyć, to tutaj to wygląda ciut inaczej. Więc mamy tak. Uziemienie, zwiększenie szybkości ataku i szyb- naszej szybkości poruszania. No i mamy oczywiście nasz atak z powietrza. Jakby to nazwał, nie wiem, strzałem z powietrza. Jest to całkiem niezła umiejętność i to chyba będzie właśnie nasza główna umiejętność. Dobrze, co my tu mamy? Oczywiście szansę na cios krytyczny musimy mieć już praktycznie jako podstawę. Prędkość też. O, Queen Blade musimy zbudować, jakby nie było. No i oczywiście coś do z... coś do lifesteala. Co my tu mamy zrekomendowanych? No, musimy Warrior Tabi zbudować. Tu mamy już to, jak się wszystko zupdate'owało. Bo był właśnie update, gdzie doszedł nowy bóg, który zwie się Gebem. Jest to bóg yy, chyba ziemi egipski. Tutaj doszły nowe buty. Czyli w sensie wszystkie wchodzą teraz z jednych, tak? Dlatego zmieniła się ciut minimapa. Są przedstawione w innych kolorach. Oh fuck, fuck, fuck. Mam nadzieję, że nie będzie mi się tutaj zbyt gra zacinać.
Jej, zabiłem kogoś, super. Fuck, Fenrir, Fenrir! No, mam nadzieję, że teraz damy radę. Cholera, wiedziałem, że to się tak skończy. Pewnie nawet go nie dobiją już. No trudno. Ale dobra, przynajmniej będziemy mogli kupić już sobie buciki. Tylko że mamy już kolejne trzysta punkcików za dosłownie sekundę. To weźmiemy sobie mediację. Medytacja to naprawdę jest świetna rzecz. Będzie leczyć nasze życie. Co my tu mamy? Warrior Tab. Jeszcze trzeba będzie miksturę zaraz kupić. Na razie jest remis dwa dwa. A i już wygrywamy. Muszę pamiętać, że z każdym atakiem zwiększa mi się szansa na cios krytyczny. No cóż, wychodzi nam na razie całkiem nieźle ta rozgrywka. I skończyło się to tak, jak mogłem się tego spodziewać. Widać, że gość sobie niezbyt radzi z otrzymywanymi od Artemidy obrażeniami. Jest to naprawdę w miarę przyjemna postać w rozgrywce.
Kurczę, nie zdążyłem już użyć tego ataku. Okej, co my tu teraz mamy? Oczywiście zwiększamy to. Kupimy nowsze buciczki i kilka miksturek. Jak wyglądają statystyki? pięć dwa dwa, wow. Naprawdę prymujemy na razie. Nie spodziewałem się tak dobrego wyniku po mojej stronie. Moja chyba druga albo trzecia rozgrywka z samą Artemidą. I naprawdę podoba mi się ta postać w rozgrywce i myślę, że no, trochę nią będę musiał pograć. Niby poziom jest jej trudny, ale nie jest aż tak źle. Sam się gościu ruszaj. Jej, mamy kwadrę, super! Pentakill! Fuck yeah. Szkoda, że już nie zaliczyło tego jako penty, ale no mamy pentę. Zginąłem, ale mamy pentę. Więc... No, <laughs> świetnie wręcz, no, co tu więcej mówić. Pentakill to nic takiego prostego do zdobycia, szczególnie tutaj. Okej, co my tu mamy? Jeszcze przydałoby się coś do regeneracji zdrowia. Okej, to weźmiemy więc, zbudujemy te Queen Blades, a później weźmiemy coś pod Lifesteala, pewnie Asi. Ja nie mogę, dziesięć trzy dwa. Ja tu już prawie kończę budować postać, a wszyscy inni co? <laughs> Nie spodziewałem się tak dobrej rozgrywki, naprawdę. Chociaż może się skończyć tak, że przegramy. Ale co tam, liczy się fan z gry. Widać, że jeszcze mnie nie sfokusowali, a to dobrze, to dobry znak. Fuck, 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 fuck.
No i niestety Nit nas zabiła. Mówi się trudno. Ale dzięki temu się zrespimy, ulepszymy trochę przedmioty nasze. Co my tu kupujemy? Teraz kupujemy Asi, tak? Asi, Physical Life Steal, no przyda nam się to na pewno. Następną rzeczą, jaką kupimy, prawdopodobnie będzie rzecz z popularnych itemów, te Queen, Queen Blades. To jest bezaprzeczalne. Serio? Ech, gościu, co to było? Bym kalidońskiego dzika ulepszył, ale... O, super się zgrali. A ja muszę przestać ginąć wreszcie. Mamy teraz drobnego lifesteala, jednak nie da nam to zbyt dużo. Ale myślę, że powinniśmy sobie poradzić z tą rozgrywką. Kogo my tu mamy w drużynie? Odyna. Jestem ciekaw, jak sam wygląda rozgrywka Odynem, bo jeszcze nim nie grałem. Nie miałem w ogóle nawet okazji. Z każdym atakiem zwiększa się nam szansa na cios krytyczny. Strasznie mi się podoba ten cios Odyna. Jezu, jakąś siekę tutaj robimy. No coś czuję, że ta rozgrywka właśnie się już kończy.
Get out of this.
A się gość wpierdzielił.
Get out of this.
Wow. Kurczę, tripla zaliczyliśmy prawie, że znowu kwadrę. Ale będziemy mieli pewnie asystę. Super. Cios decydujący. Ok, mamy już Queensa skończonego, to możemy teraz, znaczy mamy skończonego Acid Blade'a. To teraz będziemy Queena budować dalej. Ok, teraz sobie medytację update'ujemy, żebyśmy mogli się jeszcze leczyć dzięki niej. I co my tu jeszcze mamy za przedmioty? Coś aktywnego. Nie wiem, nie znam się na tych jeszcze aktywach, tylko ten z leczeniem mi się tak naprawdę podoba. Ale dawno nie miałem tak dobrej rozgrywki. Chociaż myślę, że powinni mnie przeciwnicy bardziej sfokusować. Oni mają poziom czternasty, ja już mam dwudziesty. Co z tego, że zginąłem pięć razy? Zginąłem pięć razy, a ilu ich ubiłem? Prawie że dwudziestu już. Prawie pentę zaliczyłem. Właściwie to zaliczyłem, ale zależy, jak na to patrzeć. Prawie dwie kwadry. Z każdą śmiercią jestem potężniejszy. Serio? Quadra kill. Jej, pentakill. Jej, dwa razy penta. Jezu, naprawdę, całą drużynę wyrżnąć. Jezu, oni chyba w ogóle nie składają przedmiotów.
Fuck, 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 fuck. Max jak mnie sfokusował, jebany. Do widzenia. Well, he still died. Zobaczmy, jak to się dalej potoczy, bo <laughs> ja nie mogę. dwadzieścia siedem zabójstw, to jest po prostu śmieszne. Nawet się kurde wybacz atakować mnie w piątkę. A co dopiero pojedynczo. Pff, ja nie mogę. Śmieszna jest ta rozgrywka. Co oni w ogóle, ile ja mam kasiory? To jest po prostu parodia. I co oni mają? Niby budują się chyba dobrze. Nie wiem za bardzo, nie patrzę na to, jak oni się budują. Interesuje mnie to, jak ja się buduję. Krytyki ich dobijają. No i Emir niby buduje się jak trzeba. Naprawdę diametralnie zwiększa obrażenia, jakie zadaje. Jej, leci spam.
Ach, zginąłem. Już nie miałem szans praktycznie. Ale to i tak było niezła próba. Okej, co dalej budujemy? Co dalej? Rage? No, może to zbudujemy. Kolejna zwiększy-, kolejne zwiększenie szansy na cios krytyczny. W sumie dlaczego nie? Hmm, to mi dziewięćdziesiąt życia plus trzy. Tego się już mogę pozbyć w sumie. Egzekucjonera bym zbudował tutaj. Nim się zrespię, to oni już pewnie zniszczą ich bazę albo zdążę nawet zbudować ten, tego egzekucjonera, nim się zrespię. Rozgrywka im w drużynie idzie ciut gorzej niż mi samemu. Okej, co my tu mamy? W sumie już mamy full build postaci, przynajmniej na tą rozgrywkę. trzydzieści dwa zabójstwa, sześć śmierci, to jest po prostu... Nie wiem, skąd ja to wziąłem. Full w ogóle, atak mam w ogóle wymaksowany, full, do widzenia. Ja nie mogę, co tu się dzieje. Wszyscy pięć, dwa, a ja ile? trzydzieści dwa po dziesięć śmierci, to jest po prostu... Pierwszy raz mam taką sytuację. Chociaż w LoLu bywały podobne. Musiałem sprzedać item, żeby coś takiego odstawić. Okej, widzę, że oni się tam jeszcze trzymają, specjalnie chyba na mnie poczekali. Albo nie dają sobie we trójkę z nimi rady. Wow! To, że mnie zabili, było ich chyba błędem. Że śmiem rzec, że nawet chyba największym. Decide znowu. Decide. Huh.
Your team has destroyed a middle enemy phoenix.
Fuck, co ja skopałem sprawę. Co tu mi tu robi?
Okej, i do widzenia. Widać, że wygraliśmy. Ale sam nie wierzę w te staty, które zdobyłem na Artemidzie, naprawdę. Dzięki tej rozgrywce chyba bardziej polubię tę postać. Chociaż nie ukrywam, i tak lubię tę postać w miarę. No, mamy tutaj Pumbę. <laughs> W sumie śmiem rzec, że zdobyliśmy dwie penty, mimo że nam się nie zaliczyło tak jak potrzeba, no ale w końcu dwa razy zabiliśmy całą ich drużynę. Ile mamy zabójstw? trzydzieści pięć. trzydzieści pięć zabójstw, sześć śmierci, osiem asyst. W sumie oni mają w drużynie co dwa zabójstwa, sześć zabójstw, dwa, sześć, a my trzydzieści pięć. Ja nie mogę. Wręcz, wręcz... Nie, no to jest po prostu ciężko to w ogóle opisać. Pierwszy raz mi się zdarzyła taka rozgrywka. Ile obrażeń? No dobra, ja się z wami żegnam i zapraszam was do oglądania odcinków z Morrowinda, ze Smite'a oraz z innych gier. Cześć!